Kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was serdecznie w Dzień Kobiet. Od razu wszystkim kobietkom wszystkiego naj, naj, naj. O tym, żeby mężczyźni pamiętali o nich nie tylko od święta i żeby były kochane i szanowane nie tylko od tego dnia. Dobra, kochani, tak na szybko, bo wiecie, ja wróciłam dopiero z pracy. No i mam cztery zdrapeczki. Znaczy powiem Wam, że kupiłam pięć. Ale tą piątą to zdrapię w piątek, kiedy będę losowała, kochani, jedną osobę w moim rozdaniu miesięcznym, bo rano wleciał odcineczek z rozdaniem miesięcznym. Zapraszam do rozdania tam. Tulipan, wpisujemy tulipan, tulipany. Ja oczywiście z pracy nawiozłam tulipanów. I czerwone, i żółte, nawet jest i różyczka. Od asystenta przepiękny prezent dostałam, więc nie oczekuję dzisiaj w zamian. Znaczy następnego prezentu. Słuchajcie, dziewięć stopni wygranych od dziesięciu złotych do pięciuset tysięcy, czyli dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt stóweczka. Na piątym stopniu, na czwartym dwieście, na trzecim czterysta i później dziesięć tysięcy pięćset. I co tu mamy? Kochani, co my tu mamy ciekawego? Szukamy diamentu. Tego czarnego chyba tytułowego i gwiazdy. Gwiazda nam nie mnoży, diamencior nam mnoży. Ja tu, o, tak widzicie. No i co, ja mam koniec paczki. Od dwudziestej drugiej do dwudziestej piątej zdrapki. Tak. Jeszcze powiem Wam, kochani, że mam jedną. Nie zdradzę numeru, numer zdradzę w piątek. Zaczynamy, kochani, zaczynamy drapanko. Niulowy drapak może przyniesie super wygraną. O, ale, dla, ale to jest super warstwa, bynajmniej dla mnie. Podobne jak dolara w diamentach. Dobra. A już się bałam, że będzie taka kiepawa jak w różowym diamencie, bo tam jest tragedia z komedią. trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, piętnaście, jedyneczka i czwóreczkę. No i oczywiście tych dwóch bonusowych. Cud szukamy. Oho, ho, kwotami. Nie, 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 miśku. trzydzieści cztery, nie moja, siedemnaście, nie moja, siódemeczka też nie, trzydzieści osiem i dwadzieścia trzy. O. Dobra, mam nadzieję, że widzicie. trzydzieści siedem niestety nie, piąteczka też nie, dziewiątka nie, dwadzieścia jeden nie i dwadzieścia sześć również nie. Drapie to się przyjemnie, kochani.
Mam nadzieję, że przyjemnie dzień spędziliście. Ja to cały czas pracy. Ósemka to, kochani, nie jest moja. dziewiętnaście, nie trójeczka, nie trzydzieści jeden też nie i szóstka nie. Choć szóstkę uwielbiam. No i co tu mamy? trzydzieści, dwadzieścia pięć, niestety nie szesnastka, nie trzynastka, nie dwadzieścia osiem, nie. No i czternaście nie. Czyli to jest obok. Znaczy obok, co ja mówię. Pustak O G. Następny dwudziesty drugi numer. Ja tak nie po kolei. I mam jedynkę, ósemkę, szóstkę, dwudziestkę dwójkę i dwudziestkę piątkę. Patrzę, czy widzicie. Tak po wszystkim jadę po kwotach, a misiu, misiu. Zobaczcie, to tak jak to się drapie po robocie, przy zmęczeniu totalnym. piętnaście, nie moja, dwadzieścia trzy, nie moja, trzynastka, nie, trzydzieści cztery, nie i trzydzieści siedem też nie. dziewiętnaście, nie, trzydzieści trzy, nie, dwójeczka, nie, dwadzieścia jeden, nie i piątka, nie. Coś mi się tam kontrolne odkryło, ale co to jest, to ja wiecie. Ja nie wiem, ja żadnej premiery nie obejrzałam, sorry. dwadzieścia siedem nie, siódemeczka nie, dziewiątka też nie, jedenastka nie i trzydzieści dziewięć nie. Czwóreczka nie, siedemnastka nie, trzydzieści jeden nie, dwadzieścia cztery nie i czternastka też nie, czyli jest drugi pustak. E O M. Czyli dwa pustaki, jeszcze dwa, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery mi zostało. Co będzie pustakowo? dwadzieścia osiem, jedynka, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa i trzydzieści siedem. Nigdy się nie wie, co w tych zdrapach siedzi, więc ktoś ma szczęście do trafienia. Ja niestety chyba dzisiaj to nie dla mnie premiera. trzydzieści sześć nie moja, dwadzieścia sześć nie moja, trzydzieści jeden nie, szesnaście nie, dziewiętnaście też nie.
trzydzieści osiem nie, trzydzieści cztery nie, trzydzieści pięć nie, czterdzieści nie i dwadzieścia cztery też nie. Co ty po kwotach już jedziesz, miśku? Osiemnastka nie, trzydzieści dziewięć nie, dwadzieścia dziewięć też nie, dwadzieścia trzy nie i siódemka nie. No i ostatnie. Koty za płoty z tą zdrapką. trzydzieści trzy obok, czternastka nie, trzynastka nie, piętnastka nie i dwójka nie. No co wy. Trzeci pustak. I po kolei widzicie M, E. Masakra. Zdrapka ostatniej szansy dwadzieścia cztery. Odechciewa się drapać dziadostwo jedne. I mamy siódemkę, dziewiątkę, jedenastkę, trzydziestkę piątkę i siedemnastkę. osiemnaście, nie, dwadzieścia sześć, nie, trzydzieści sześć, nie, czwóreczka, nie i szesnastka też nie. No i co my tu mamy? dwanaście obok, dwa nie, dwadzieścia trzy nie, trzydzieści dziewięć nie i trzydzieści osiem nie. No, cudo premiera. Szóstka nie, trzynastka nie, dwadzieścia osiem nie, trójka nie, trzydzieści pięć też nie. O, coś tu, coś tu mi nie chciało się zdrapać dziadostwo. Ruch. Stańcie, podaj tą jedną zdrapkę, bo ja nie pójdę. Słuchajcie, jeszcze tą piątą zdrapię, bo tu jest chyba kolejny pustak. dwadzieścia dwa.
A gdzie jest piąta?
Piąta jest tam, kochanie, na witrynce. dwadzieścia dwa. Nie ma trzydzieści. W witrynce, kochanie. dwadzieścia dwa. Nie moja trzydzieści dwa, nie. Piątka nie. dwadzieścia siedem nie. Ósemka nie. I ja, słuchajcie, to jest parodia, no. Cztery zdrapki, niemal po kolei. B, G, E. Tu jeszcze jest ostatnia zdrapka ratunku, tu jest dwudziestka. Te cztery pustaki, to jest po prostu makabra. Ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek tej zdrapce dam szansę. Dwudziesteczka. Patrzymy.
Czwórka, czternastka, dwójka, czwórka, trójka i trzydzieści dwa. Po prostu makabra. trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć, szesnaście, dwadzieścia trzy, nic się nie znalazło. dwadzieścia osiem to nie, to czterdzieści nie. trzydzieści cztery nie, piątka nie, jedynka też nie. dwadzieścia dwa niestety nie, jedenaście nie, dziewiętnaście nie, trzydzieści trzy nie, trzynastka również nie, no i ostatnia szansa. dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści jeden nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma. Szóstki nie ma i osiemnastki nie ma. Słuchajcie, to jest po prostu tragedia. Co się dzieje z tym ustrojstwem D O. Słuchajcie, to jest pięć pustaków. Jedyne, co, co zrobię, to może pojadę jutro i po prostu tam i zobaczę. Jeżeli będzie z tej paczki, to wezmę na dogrywkę. A może z innej paczki. Może jeszcze tej mędzie dam szansę. Ale po prostu czarna, nie wiem, czarna D, nie czarny diament. Kochani, naprawdę jestem wściekła, bo na Dzień Kobiet nic mi nie wpadło. Ale wy jesteście cudowni, kochani. Jeszcze raz wszystkiego najkobietkom. I zostawcie mi jakiś miły komentarz, łapeczki, subiki mile widziane. Ja, kochani, wszystko czytam, ale niestety czasami nie mam czasu na odpowiedzi. I bierzcie udział w rozdaniu. Czekamy, ja i asystent, do czwartku, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, czyli do północy. A ja się już z wami żegnam z tymi pustakami. Do zobaczenia. Pa!